Siema, z tej strony Laymon, to jest Overwatch dwa. Um, nagrywam aktualnie trochę filmów na zapas, więc stwierdziłem, że może nagranie tego będzie dobrym pomysłem. Um, nie mam pojęcia, co się dzieje. W trz- Ostatni raz grałem, jak był noworoczny event, także no, tego typu. Teraz jest jakiś event One Punch Manowski, którego w ogóle nie ogarniam. Zobaczmy może wyzwania, wydarzenia. Yy, ukończ mecze. Nie ma jakiegoś specjalnego trybu? Tak, tak, to taka... No, niesamowita... Niesamowita, niesamowity event to nie jest. Dobra, polecę sobie quick playa w Open Queue, bo nie, nie wiem. Nie chcę się ograniczać do jednej roli, po prostu sobie coś piknę, zagram i może nagram fajny odcinek. Przykład, nie wiem, możemy zacząć sobie od zagrania Sombrą, a co z czym tam będę grał, to się zobaczy. A wiecie, piknie się jakiegoś tanka, jakiegoś u, u, Winston Gaming się zrobi i będzie przyjemna giereczka.
In my world, there are
Więc jestem świadomy tego, że gra jest troszeczkę martwa w obecnym stanie, ale wszystkich graczy jeszcze nie straciła. No ja w sumie to nie wiem. Nie wiem, dawno nie grałem, bo nie miałem z kim grać po prostu, a chętnie bym sobie z kimś pograł. Wróciłbym do tej gry. Jest apteczka. Ech, dawno tej mapy nie widziałem. W końcu po przejściu z jedynki są całe te rotacje map, a szkoda. Przez to jest dużo mniejsza różnorodność. I za cholerę nie pamiętam, yy, gdzie, gdzie tu cokolwiek jest.
Hack complete.
Dobra, przejdziemy sobie może... Tu możemy zhakować aptekę, jakby chcieli coś osiągnąć.
Sniper! I keep my head down. You're mine now. Sorry, but you didn't make the cut.
Obijemy sobie chłopa, cofniemy się. Nie grałem przez dwa miesiące, więc jeżeli ktoś spodziewa się po mnie jakichś niesamowitych skillsów, to musicie się zawieść. Jak mówiłem, nie grałem dawno.
Hack complete.
Czemu oni w ogóle nas nie atakują? Jest ten bastion na górze. Zaraz się do niego przebiegniemy. Ewentualnie walnimy Mercy, albo sami od niej zdechniemy. Bo tu trzech było. Nieważne.
Let's get back online.
Tak na spokojnie powinniśmy to wygrać. Chyba. Chociaż patrząc po tym, co się dzieje, to chyba zaczynam w to trochę wątpić.
Damn it! Mine now.
Wy, wy, jest wyjebałem translokator. Wa- właśnie, właśnie się zorientowałem, że wyjebałem translokator za mapę.
I'm not done just yet.
W sumie co oni mają, bo tak nawet nie spojrzałem. Tu oni mają samych D P S-ów, to jest trochę klapa, że przegrywamy. Ale spokojnie wejdę sobie na ich wdowę i powinno być dobrze, o ile nie zostawiłem translokatora, bo jestem upośledzony. Nie wiem, no mówię, no brak mi starych przyzwyczajeń, brak mi czegokolwiek, tak w zasadzie. Ale na obronie i tak łatwiej wygrać gierkę na quick playu, bo nie ma rund.
Let me try that again. Todo listo por aquí.
Już nie pamiętam w ogóle, gdzie są apteczki na tej mapie.
Tema comprometido.
Mm. A to był najgorszy ult w moim życiu, ale przedem się tu dobrze bawić.
They have my attention now.
Może zwyczajnie zeswitchuję postać na coś bardziej enjoyable, na przykład zagramy sobie Lucio. Ja nie chce mi się żyć. Gdzie jest ta wdowa? Dajcie dojść, dajcie dojść, już was leczę. Już was leczę, na spokojnie. Nie wiem, co ten Reinhardt zrobił, wlatując w dziesięciu, ale najwyraźniej dobrze się bawił.
Nie, zmieniam się na sombrę. Tak mnie wkurza ta wdowa. Naprawdę.
In my world, there are no secrets.
Ja widzę graczy wdowy. Naprawdę. Przysięgam.
Personne n'échappe à mon regard.
No i tyle by było z mojego podstępu całego. Gdzie ona teraz jest? Tam siedzi. Skończy jej się kiedyś. Dobra, skończył się.
Gotta go.
Jajaj.
System compromised.
Delikatnie wbiegłem sobie w paru ludzi. Czemu ja strzelam w niego, jak on deflektuje? Naprawdę, to, to będzie taki po prostu gameplay. Niesamowity.
They've got us outnumbered.
Gdzie ona jest? Słyszę ją.
Systems out.
Pamiętajcie, przeładowujcie, zanim się wyłonicie. Nie chce mi się żyć, skończyły mi się naboje. Zniszczyli mi... Nie, co się stało z translokatorem? Zniszczyli mi go? Nie widziałem.
Hora de empezar de nuevo.
Personne n'échappe à mon regard.
Wiesz co, tą wdową. Zapomniałem.
I'm not done just yet.
Nie, kulka to jest taki broken tank, tak szczerze. Serio to mówię. Jest jeden z najlepszych tanków w grze obecnie. Czasami mam wrażenie, że lepszego nie ma.
Systems out.
Ej, no i Roadhog mnie złapał. Reaper nas rozpierda... Nie no.
They have my attention now. Ay.
Zultujemy sobie for fun. Zabił... A nie, myślałem, że chłop mnie zabił hukiem.
Disrupting. Let's get back online.
Ty, my nawet walczymy coś tutaj.
No vaya a ser que lo necesite.
Słabo rzuciłem tego. Wow, wow, wow. Nie ma! No deflektuj dalej. Dobra.
Mucho mejor.
Żeby nikt nam tylko nie, za, nie, nas nie zaszedł od pleców.
System.
Dobra, nie będą musieli.
This ends now.
Dobra, no prawie wygraliśmy, ale trudno. Całkiem niezła giereczka. Ja nawet nie zauważyłem, że dodali pochwały dla przeciwników. Pojęcia nie miałem. Ło, ło. Ty, jak ta gra teraz fajnie wygląda. O, no teraz to muszę... Nie no. Aż chcę się wrócić na dłużej. Coś ciekawego w karnecie dostałem. Się chyba troszeczkę źle wyświetla. A różne konstelacje są, czy tylko jedna? Tylko jedna. Dobra, nieważne. Także to było na tyle w tym odcinku. Taki no, pilotażowy odcinek to nie był, już kiedyś coś tam pokazywałem z Overwatcha, ale... Ale możecie zobaczyć mój brak formy i to, że w zasadzie zachciało mi się znowu grać, jak zobaczyłem, jak ta gra wygląda. Um, może jakieś rankę dziki pocisnę kiedyś, ale tak jak przypomnę sobie, jak się gra. To tyle. Trzymajcie się do następnego. Na razie.